Brodacz po pijackim przebudzeniu wpada na wspaniały pomysł, by sprzedać lokal socjalny, a za zarobione pieniądze zrealizować swoje marzenie senne – kupno cysterny nalewki księcia Poniatowskiego. Nakazuje konkubinie posprzątanie lokalu, okomując ją z uśmiechem na ustach, że czas już, by odwiedziła ich jego teściowa, a mama konkubiny. Rozpromieniona konkubina, której imię zna tylko Wielkopolanin, posłusznie i z radością wykonuje prace porządkowe. Kupuje nawet zapas zajęczego pasztetu na wspólną ucztę z mamusią. Niespodziewanie dla niej po powrocie ze sklepu zastaje w lokalu wymienione zamki, a wewnątrz słyszy rechot przesympatycznego Wielkopolanina nabijającego się z niedoli swej lubej, która koniec końców zmuszona jest spędzić noc pod mostem nad Odrą. Student tymczasem zamieszcza ogłoszenie o sprzedaży lokalu, na które odpowiada młode małżeństwo. Sympatyczny gospodarz domu przedstawia wiecznie pijanego przedsiębiorcę jako notariusza, który od razu proponuje spisanie umowy. Młoda para jednak szybko rezygnuje z powodu zagrzybiałej błazerii. Wielkopolanin wygraża pięścią gościom, po czym zrezygnowany siada na wersalce i raczy się fioletową ambrozją. Tymczasem ogłoszenie dostaje się w ręce wrocławskich urzędników miejskich. Czym prędzej udają się pod adres wysprzątanego budynku, by wytłumaczyć studentowi, że nie może sprzedać lokalu socjalnego, który jest własnością miasta. Wywiązuje się szamotanina niespotykana nawet dla obytego w temacie sympatycznego skądinąd brodacza. W oddali słychać policyjne syreny. Kto wie, jak skończy się to popołudnie.